Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, otwierają. Czy jest wśród was ktoś taki, kto swojemu synowi proszącemu o chleb poda kamień? Albo gdy poprosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to tym bardziej wasz Ojciec, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Tego bowiem wymaga prawo i prorocy. Kiedy przychodzimy do Pana Jezusa, to ważne jest, żebyśmy wiedzieli, czego chcemy. Dużo mówi się o tym, że w relacji z Panem Bogiem trzeba się zdać na Jego wolę, że On wie najlepiej, czego nam potrzeba, wyprzedza wszystkie nasze prośby, oczekiwania, bo On lepiej od nas samych wie, co jest dla nas dobre. Jest w tym oczywiście wiele prawdy, ale słowami dzisiejszej Ewangelii ewidentnie Pan Jezus chce nas zachęcić do tego, żebyśmy nie rezygnowali z własnej woli, z własnych oczekiwań, żebyśmy przychodząc do Pana Jezusa wiedzieli, czego chcemy. Bardzo znamiennie dał temu wyraz święty Ignacy z Loyoli w swoich ćwiczeniach duchowych. Mam na myśli to, że na początku każdej medytacji każe odprawiającemu rekolekcję prosić o to, czego chce. Czego on chce. Nie czego Bóg chce.
Nie każę zaczynać medytacji od modlitwy: Panie, niech ta medytacja zaowocuje tym, co Ty chcesz, żeby zaowocowała. Nie. Rekolektant przychodzi na medytację z jakimś konkretnym pragnieniem, z prośbą konkretną. I to koresponduje ze słowami dzisiejszej Ewangelii. Oczywiście to wszystko jest prawdą, że Bóg zna nasze potrzeby lepiej niż my sami, że potrafi je nawet wyprzedzać. Słyszeliśmy też w tych dniach takie właśnie słowa, że Bóg dobrze wie, czego nam potrzeba, zanim Go poprosimy. I to jest prawda. Ale Bóg chce, żebyśmy przychodzili do Niego i mówili, czego chcemy. On chce wsłuchać się w nasze pragnienia, w nasze pomysły. One mają naprawdę dla Niego wielkie znaczenie, dlatego że my mamy dla Niego wielkie znaczenie. Ta dzisiejsza Ewangelia jest znów Ewangelią właśnie o relacji, o tym, jak bardzo Pan Jezus chce, żeby między nami a Nim była taka żywa relacja międzyosobowa. To jest normalne w relacji międzyosobowej, że wzajemnie się o coś prosimy, że mówimy sobie, czego nam potrzeba, czego nam brakuje, że formułujemy jakieś prośby, co ten ktoś, ten drugi mógłby dla mnie zrobić. To jest takie normalne, naturalne w relacji. I chociaż rzeczywiście Pan daje nam bardzo dużo rzeczy, o które w ogóle nie prosimy, zabezpiecza nam mnóstwo rzeczy co dzień, które są nam potrzebne do życia, a o czym my nawet nie myślimy, jak choćby powietrze, którym oddychamy, słońce, które się zapala co dzień rano, świeci nam, zwiastując nowy dzień. Ale na pewno jest mnóstwo takich rzeczy, które Pan daje nam dopiero wtedy, kiedy o to poprosimy. Dlatego, że On nas po prostu kocha.
Jeżeli ktoś kogoś kocha, to chce wiedzieć, czego ten drugi człowiek od niego chce. Oczywiście żadna nasza prośba nie obliguje Boga do zrobienia tego, o co Go prosimy. Podobnie zresztą jak żadna nasza prośba kierowana do drugiego człowieka. Prośba ma to do siebie, że nie jest żądaniem, czyli z góry zakłada zgodę na odmowę spełnienia tej prośby. Ale prosić warto, prosić trzeba. Umiejętność proszenia i wypowiadanie próśb jest bardzo istotnym składnikiem relacji międzyosobowych. I Pan Jezus też mówi jakby jednym tchem zaraz o tym, byśmy szukali, byśmy pukali. Tak, uczniowie Pana Jezusa mają być ludźmi szukającymi, szukającymi prawdy, szukającymi szczęścia. Tak, nie bójmy się tego słowa w kontekście relacji z Bogiem, bo przecież tak wiele Pan Jezus mówi o tym, że chce, abyśmy byli szczęśliwi. Najczęściej jest to tłumaczone słowem błogosławieni, ale to są synonimy. Szczęśliwy, błogosławiony. Na jedno wychodzi. I dlatego Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy szukali szczęścia, szukali prawdy i żebyśmy pukali. Myślę, pukali do Niego, pukali do drzwi Jego serca, które chętnie się otworzą dla nas. Ale otwierają się częściej, otwierają się szerzej wtedy, kiedy pukamy. Jezus jakby przy tych drzwiach ciągle na nas czeka. Nie wchodzi do naszego życia z butami. Jeżeli przychodzi do nas, to też puka. Ale tak jak to bywa między przyjaciółmi, jeżeli ktoś puka do mnie, przyjaciel puka do mnie, ja mu chętnie otwieram, a potem ja pukam do niego i tak samo on też chętnie otwiera, biegnie do drzwi, wiedząc, że to jestem ja.
Właśnie taki Jezus staje dziś przede mną, kiedy czytam tę Ewangelię. Jezus biegnący, żeby mnie przyjąć, biegnący, żeby się ze mną spotkać, biegnący, żeby mnie obdarować, żeby zaspokoić moje potrzeby. Ale dla Niego ważne jest, żebym pukał, żebym przychodził, żebym pokazał, że mi naprawdę zależy na relacji z Nim, że ja naprawdę od Niego chcę brać to, co jest dla mnie w życiu najważniejsze. Możemy brać od kogoś innego. Możemy pukać gdzie indziej, pewnie gdzie indziej też nam otworzą. Ale czy otrzymamy to samo, co otrzymamy od Jezusa? Co otrzymamy od Boga? I w tej dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus znów przypomina nam o tym, że Bóg jest Ojcem i że zawsze daje nam to, co dobre. Taki jest po prostu Ojciec i taki jest Bóg. To nie znaczy, jeszcze raz powtórzmy, to nie znaczy, że spełni każdą naszą prośbę. Jeżeli jej nie spełni, to na pewno z jakiegoś bardzo ważnego powodu, o którym być może On nie jest w stanie nam już teraz od razu powiedzieć. Wiele razy tego w życiu doświadczyłem, że o coś prosiłem, On prośby, Bóg prośby nie spełniał. Nie rozumiałem dlaczego, nie znajdowałem wyjaśnienia już od razu, ale po paru latach odpowiedź przychodziła. I dziś jestem wdzięczny Bogu za każdą niewysłuchaną prośbę. Ale żadna niewysłuchana prośba niech nas nie zniechęca do tego, żeby Boga prosić znów, żeby przychodzić do Niego i mówić: Ojcze, naprawdę czegoś bardzo potrzebuję. Chcę Ci o tym powiedzieć.